Bruce Willis, ikona kina akcji, od kilku lat staje w obliczu wyjątkowo trudnej walki z chorobą, która zmienia nie tylko jego życie, ale i życie najbliższych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otrzymał diagnozę demencji czołowo-skroniowej, co wymusiło na nim całkowicie nowe podejście do codzienności. Wsparciem w tej trudnej sytuacji jest jego żona, Emma Heming, która teraz poświęca się opiece nad mężem w każdym aspekcie. Niedawno na półki księgarń trafiła jej książka, w której szczegółowo relacjonuje zmagania z chorobą Bruce'a. W jednym z wywiadów, który udzieliła, Emma przybliżyła kulisy życia z aktorem, zauważając, jak dramatycznie zmieniają się jego zachowania na przestrzeni lat. Wspomniała M N o incydencie na planie Szklanej Pułapki, po którym Willis zaczął mieć problemy ze słuchem, co, jak się wydaje, nasilało się z każdą kolejną dekadą. W tamtym czasie Emma sądziła, że dyskomfort męża wynika jedynie z problemów ze słuchem, zupełnie nie zdając sobie sprawy z narastających objawów demencji. Podczas rozmowy z dziennikarzami B B C podzieliła się swoimi refleksjami na temat pierwszych niepokojących sygnałów, które dostrzegła u męża. Jak zauważyła, Bruce, wcześniej pełen energii i chętny do rozmów, zaczął stawać się bardziej wycofany, co z czasem zaczęło ją niepokoić. Streścić to można tak. Bruce był po prostu krzy, spotkania rodzinne zaczęły wydawać się inne. On stał się bardziej zdystansowany, a to było niepodobne do niego, wyznała, mając na myśli nagłą zmianę jego osobowości. Wspominając tę chwilę, Emma zdała sobie sprawę, że były to pierwsze sygnały, które mogłyby naprowadzić ją na myśli o poważniejszym problemie. W swoich wywiadach prowadzących do premiery książki Heming z niezwykłą szczerością dzieliła się refleksjami, które mogą być istotne dla innych. Nie podejrzewałam, że sytuacja może być tak poważna, przyznała. Przypomniała sobie, jak często miała wrażenie, że Bruce po prostu nie słyszy jej wyraźnie. Myślałam, że to naprawdę jest tylko kwestia jego słuchu, dodała, mówiąc o momentach, które dziś jawią się jako kluczowe dla późniejszej diagnozy. Emma przyznała, że na początku nie zwracała uwagi na zachowanie Bruce'a podczas wspólnych kolacji. Wydawało jej się, że jego chłód wynika z pragnienia, by dać jej przestrzeń na prowadzenie rozmów z córkami. Uznałam, że może po prostu pragnie pozwolić mi na dziewczyńskie rozmowy, dlatego tylko siedzi w milczeniu, mając ręce złożone na kolanach. Wyznała. Teraz, gdy widzi, jak poważna jest sytuacja, nie może się oprzeć refleksji nad tym, co mogła zrobić inaczej. Dzięki determinacji Emma Heming nie tylko pokazuje, z jak wielkimi wyzwaniami boryka się rodzina Bruce'a, ale również stara się podnieść świadomość na temat demencji czołowo-skroniowej. Jej historia to nie tylko osobista walka, ale także przestroga i inspiracja dla innych, którzy mogą stanąć przed podobnymi okolicznościami. Wspierając męża, Emma ukazuje, jak ważne jest, by rozmawiać o chorobach, które dotykają nas i naszych bliskich, oraz jak kluczowe jest zrozumienie i wsparcie w trudnych chwilach.